Lotnictwo Stanów Zjednoczonych w Europie. Siły uderzeniowe. Od niemal 50 lat niebo nad Europą Zachodnią jest patrolowane przez samoloty amerykańskich sił powietrznych. W dzisiejszym programie poznamy bliżej ludzi i sprzęt lotnictwa Stanów Zjednoczonych w Europie. Lotnictwo Stanów Zjednoczonych w Europie. Jednostki stacjonujące w Europie są największym i jednym z najsilniejszych zamorskich kontyngentów amerykańskich sił powietrznych. Powstały na bazie jednostek działających w Europie podczas II wojny światowej, a ich ostateczna forma wiąże się z zadaniami, jakie Stany Zjednoczone wypełniają w ramach NATO. Tradycyjnym zadaniem tych sił była obrona Zachodu przed atakiem wojsk Układu Warszawskiego. Wraz z ociepleniem się klimatu politycznego w Europie rola amerykańskich jednostek lotniczych nabrała nowego wymiaru. Amerykańskie siły powietrzne w Europie składają się z trzech elementów taktycznych: 17. Armii Lotniczej obejmującej jednostki stacjonujące w Europie Środkowej, 3. Armii Lotniczej operującej z baz w Wielkiej Brytanii oraz 16. Armii Lotniczej działającej w regionie Morza Śródziemnego. Dodatkowym wsparciem są dla nich jednostki Dowództwa Transportu Powietrznego i Dowództwa Lotnictwa Strategicznego. Siły 17. Armii Lotniczej koncentrują się głównie na terytorium Niemiec. Ich trzon stanowią samoloty myśliwskie, w tym 4 dywizjony myśliwców F-15 Eagle stacjonujące w Niemczech i Holandii, skrzydło samolotów walki radioelektronicznej White Weasel, 5 dywizjonów maszyn myśliwsko-bombowych F-16 oraz spora liczba samolotów zwiadowczych i wsparcia elektronicznego. 16. Armia Lotnicza dysponuje trzema dywizjonami maszyn F-16 Fighting Falcon stacjonującymi w Hiszpanii, które wkrótce mają zostać przeniesione do Włoch. Trzecia Armia Lotnicza, operująca z baz w Wielkiej Brytanii, rozporządza najpotężniejszą siłą uderzeniową. W jej skład wchodzi 7 dywizjonów bombowców F-111 oraz 6 dywizjonów samolotów szturmowych A-10 Thunderbolt. Maszyny F-111 stacjonujące na Wyspach Brytyjskich będą głównymi bohaterami tego programu. Wielka różnorodność eksploatowanego sprzętu pozwala lotnictwu Stanów Zjednoczonych w Europie wykonywać wszystkie najważniejsze typy misji bojowych. Myśliwce F-15 i F-16 sprawdzają się zarówno w działaniach obronnych, jak i w uzyskiwaniu przewagi powietrznej. Maszyny A-10 Thunderbolt zostały zaprojektowane z myślą o europejskim polu walki. Potrafią niszczyć potężnie opancerzone czołgi i wykonywać misje bezpośredniego wsparcia lotniczego. F-111 są przystosowane do dalekich ataków na terytorium wroga oraz do izolowania pola walki. Samoloty znane pod wspólną nazwą White Weasel, takie jak F-16 i F-4G, służą do eliminowania nieprzyjacielskich stanowisk artylerii przeciwlotniczej i pocisków kierowanych, które mogłyby zagrozić atakującym jednostkom.
Samoloty EF-111 Raven elektronicznie zakłócają pracę wrogich radarów. Siły powietrzne Stanów Zjednoczonych w Europie blisko współpracują z innymi jednostkami NATO. Widok maszyn z krajów należących do paktu odbywających wspólne ćwiczenia z jednostkami amerykańskimi nie jest niczym nadzwyczajnym. Załoga szkolno-bojowego dwumiejscowego F-16 należącego do belgijskich sił powietrznych czuje się jak u siebie w domu w bazie RAF-u w Lakenheath, będącej siedzibą amerykańskiego 48. Skrzydła Myśliwców Taktycznych. W niemieckiej bazie lotnictwa w Spangdahlem brytyjskie Tornada sąsiadują z F-16 i F-4G z 52. Skrzydła Myśliwców Taktycznych. W bazach sił powietrznych Stanów Zjednoczonych w Europie goszczą też dywizjony amerykańskiej Gwardii Narodowej, stacjonujące zwykle w Stanach Zjednoczonych. Do jednostek tych należą m.in. samoloty szturmowe A-7 Corsair. Samoloty myśliwsko-szturmowe. Motorem działań ofensywnych amerykańskich jednostek lotnictwa w Europie są maszyny szturmowe i uderzeniowe trzech podstawowych typów. Samolot myśliwsko-bombowy F-16 oraz niszczyciel czołgów A-10 zapewniają bezpośrednie wsparcie lotnicze, zaś maszyny myśliwsko-szturmowe F-111 wykonują misje dalekiego zasięgu. A-10 Thunderbolt przeznaczony jest do zwalczania czołgów. Jest jednym z niewielu samolotów odrzutowych wyposażonych w pancerz, który chroni kabinę pilota, silniki i inne kluczowe elementy konstrukcyjne przed ogniem artylerii przeciwlotniczej. Loty krótkiego i średniego zasięgu są zadaniem maszyn myśliwsko-bombowych typu F-16. Samoloty te są w stanie nie tylko atakować cele naziemne, ale także samodzielnie się bronić przed nieprzyjacielskimi myśliwcami. A-10 i F-16 często korzystają ze wsparcia maszyn innych typów należących do Gwardii Narodowej Stanów Zjednoczonych. Wprawdzie użytkowane przez jej pilotów samoloty szturmowe A-7 Corsair nie są typowym wyposażeniem amerykańskiego lotnictwa na naszym kontynencie, lecz mimo to często patrolują europejską przestrzeń powietrzną. Bronią dalekiego zasięgu jest maszyna szturmowa F-111 firmy General Dynamics, nazywana Aardvark, czyli mrównikiem. Z racji wydłużonego, zwieszonego dziobu. Jest to samolot znacznie większy od F-16 i A-10, zaprojektowany do działań w każdych warunkach atmosferycznych, zarówno za dnia, jak i nocą. Kapitan Matt Eriksen, pilot F-111, opowiada o specyfice działania maszyn tego typu.
F-111 is all-weather, night, day attack fighter bomber.
F-111 jest samolotem szturmowym, przystosowanym do wykonywania zadań myśliwsko-bombowych w każdych warunkach.
We take our conditions in low and fast. It's a primary mission that we have through the weather, whatever kind of conditions, that's what we basically like to fly.
Może lecieć z dużą prędkością na małej wysokości, wykorzystując złą pogodę lub noc.
Keeps us safe.
My, piloci, lubimy właśnie takie warunki.
No one else likes to be up there with us and stay out of anybody's eyesight.
Wtedy lata się trochę bezpieczniej, bo nikt oprócz nas nie ma ochoty ryzykować.
F-111 wyposażony jest w skomplikowane urządzenia elektroniczne umożliwiające wykonywanie specyficznych misji. Nowoczesny radar, który śledzi ukształtowanie terenu, umożliwia pilotowi prowadzenie maszyny na bardzo niewielkiej wysokości z prędkością 800 km na godzinę, co pozwala uniknąć wykrycia przez stacje radiolokacyjne sprzężone ze stanowiskami rakiet Ziemia-Powietrze. Rozwiązanie to ma wielkie znaczenie w warunkach europejskich, gdzie zmienna pogoda często wyklucza użycie innych samolotów, takich jak F-16 czy A-10. Najnowsza wersja F-111, oznaczona kodem F-111F, została wyposażona w urządzenie zwane PaveTac, służące do nadzwyczaj precyzyjnego laserowego naprowadzania bomb kierowanych. PaveTac to kopułka, która wysyła niewidzialną wiązkę laserową w kierunku celu. Odbite światło powraca do czujnika, umożliwiając bombie skierowanie się w stronę danego obiektu. System PaveTac przydaje się również wtedy, gdy trzeba wykonać nalot z użyciem klasycznych bomb.
The laser does two things when we're dropping what we call laser-guided bombs.
Kiedy atakujemy bombami naprowadzanymi laserowo, wiązka światła pozwala precyzyjnie określić dystans, jaki dzieli je od celu.
Number one, it updates bomb range, which is very critical when you're dropping a bomb. It's basically a triangle.
Wyobraźmy sobie trójkąt.
The one leg of the triangle is your altitude above the ground, and you need to know another leg, the hypotenuse, and that is a tricky, tricky equation to solve.
Wierzchołek przyprostokątnej to wysokość, na jakiej znajduje się samolot, a przeciwprostokątna to odległość między samolotem a celem. Obliczenie owej odległości nie byłoby łatwe, gdyby nie laser.
Well, if you get that solved, you have much better bombs.
System na bieżąco dokonuje kalkulacji i stale aktualizuje dane, ułatwiając proces celowania.
The laser does that, obviously, because it's very fast, shoots very, very accurate, shoots straight down to the target, you know exactly where it's going, updates the system.
Zrzucona bomba podąży wprost do celu, bo zmierzono nie tylko dystans, jaki ma do pokonania, ale także prędkość wiatru i inne ważne parametry.
That's good for bombing. And then once the bomb is released, it's going to go there because you've got everything figured out.
Chcąc się upewnić, że ładunek trafi precyzyjnie, używamy lasera po raz drugi.
You've got the right airspeed and everything. The bomb is heading in that direction.
Bomba otwiera wtedy swoje elektroniczne oczy i obserwuje odbite światło.
Now you're going to make double sure that it goes there. You fire the laser, and then the bomb opens its eyes.
Układ sterowniczy kieruje ją wprost na cel.
It has canards on both sides, and then it steers the bomb into the target.
To naprawdę doskonały system.
It's a very good, very good system.
Przygotowanie do lotu. Głównym zadaniem personelu naziemnego 494. Skrzydła Myśliwców Taktycznych, które stacjonuje w Lakenheath w Anglii, jest opieka nad F-111. Na każdą godzinę lotu tej niebywale skomplikowanej maszyny przypada 25 godzin pracy personelu technicznego. Na klapach zamykających podwozie każdego samolotu wypisano nazwiska szefów obsługi i ich zastępców, by stale pamiętali o wielkiej odpowiedzialności, jaka na nich spoczywa.
The responsibilities of the crew chief and the assistant dedicated crew chief basically are to take care of all the general maintenance on the aircraft, anything ranging from servicing of gas, oil, it requires air servicing,
Utrzymanie samolotu w dobrej kondycji jest podstawowym obowiązkiem szefa obsługi naziemnej oraz jego zastępcy. Do nich należy m.in. zaopatrzenie maszyny w paliwo, oleje i tlen.
liquid oxygen, and gaseous oxygen, and there's a few other small systems that require some servicing.
Oprócz prac serwisowych wykonujemy też mnóstwo papierkowej roboty.
In addition to servicing, we have the forms, documentation. There's a lot of paperwork that goes with these airplanes, and it's a lot more than people think.
Prowadzenie dokumentacji zajmuje nam więcej czasu, niż mogłoby się wydawać.
In addition to that, we take care of launching and recovery of the aircraft,
Poza tym czuwamy nad prawidłowym startem i lądowaniem maszyny oraz dokonujemy przeglądów, zarówno przed, w trakcie, jak i po wykonaniu zadania.
inspections, both pre-flight, through flight, and basic post-flight inspections. We do those out here on the flight line.
Czasem przeglądy odbywają się tutaj, na pasie startowym.
They range anywhere from an hour to 3 hours. We have the dedicated crew chief, which is usually a staff sergeant or above, and the assistant, which would be anywhere from airman through a buck sergeant usually.
Trwają od 1 do 3 godzin i są nadzorowane przez szefa obsługi, którym zwykle jest podoficer co najmniej w stopniu plutonowego. Jego pomocnikiem jest szeregowiec lub młodszy podoficer.
And they'll be the two people that are solely responsible for that aircraft.
Dwie osoby są całkowicie odpowiedzialne za prawidłowe funkcjonowanie samolotu wartego 30 milionów dolarów.
The Air Force has basically given them a $30 million aircraft and to take care of it and to make sure everything's done properly on to ensure that it's airworthy.
Podczas gdy pracownicy obsługi technicznej przygotowują maszyny do startu, członkowie personelu latającego sprawdzają warunki, w jakich lot będzie przebiegał. Tu w Lakenheath pogoda jest znakomita, lecz u celu misji, na przykład na północ od wybrzeża Szkocji, może być diametralnie odmienna. Loty treningowe w europejskiej przestrzeni powietrznej różnią się od tych, które piloci odbywali w Stanach. Mimo pewnych ograniczeń dotyczących poziomu hałasu, jaki silniki odrzutowe mogą tu emitować, Europa jest niezrównanym poligonem doświadczalnym dla szkolących się lotników.
Normally in the States, you're stuck with one, two lanes maximum.
W Ameryce wolno nam działać w niewielu miejscach, latamy więc ciągle tymi samymi korytarzami aż do znudzenia.
It's very restricted airspace. They make you fly down the same corridors over and over again. Here in the UK, you fly anywhere.
Tu, w Wielkiej Brytanii, możemy latać tam, gdzie chcemy.
I mean, except for over restricted areas, but basically fly all over the country.
Z wyjątkiem rzecz jasna terenów zastrzeżonych. Działamy nad całym niemal terytorium kraju, a jest on wyjątkowo piękny.
Probably some of the prettiest countries you've ever seen in your life, especially go up to western Scotland and look down the clear blue waters, cows and sheep and fields, and just amazing.
Weźmy choćby zachodnią Szkocję, jej błękitne wody i zielone pastwiska. To naprawdę wspaniałe okolice. Po zapoznaniu się z planem misji, piloci zakładają kombinezony. W dywizjonie działa specjalny wydział, którego zadaniem jest utrzymywanie odzieży i sprzętu ratunkowego w idealnym stanie.
This is a life support shop, and we work basically with all the aircrew.
Współpracujemy ze wszystkimi członkami personelu latającego.
We maintain All the flying equipment, all the survival equipment that they have in the jet, and including the QRK and the F-111.
Jesteśmy odpowiedzialni za stan techniczny kombinezonów i całego osprzętu, który chroni pilotów przed urazami i zapewnia im przetrwanie w powietrzu.
And what we do for the helmets, we inspect them every 30 days.
Co 30 dni przeprowadzamy przegląd wszystkich hełmów, a co 120 gruntownie badamy stan kombinezonów przeciwprzeciążeniowych.
So G-suits every 30 days and 120 days. And we just maintain them, make sure no holes, cracks, or anything like that. Make sure all the metal parts are not rusted and they operate.
Sprawdzamy, czy nie ma w nich dziur, pęknięć, czy metalowe części nie rdzewieją i działają jak należy oraz czy maski tlenowe nie zatykają się i są
Make sure the oxygen mask doesn't stick, leak, or anything like that.
Basically, what the inspection entails is a breakdown of the mask itself.
szczelne. Właściwa konserwacja masek tlenowych jest bardzo ważną sprawą.
The oxygen hose or the valve itself may become clogged up, saliva, anything else while the pilot's breathing.
Zdarza się, że zawór lub sam przewód doprowadzający powietrze zatkają się na przykład śliną, przez co pilot nie może prawidłowo oddychać.
This may clog it up and not enable him to breathe properly.
Niekiedy rurka ulega przebiciu lub rozdarciu.
The hoses may be punctured or be damaged, which would, of course, create a leak, and the oxygen hose itself will not be able to give them as much oxygen as they need.
Przeciek sprawia, że urządzenie nie dostarcza lotnikowi wystarczającej ilości powietrza. W ciągu ostatniej dekady dokonano znacznych postępów w konstruowaniu kombinezonów przeciwprzeciążeniowych. Manewry wykonywane przy dużych prędkościach wywołują potężne przeciążenia, które zaburzają obieg krwi w organizmie pilota i mogą stać się przyczyną utraty przytomności.
All our equipment is made mainly of Nomex.
Cały nasz ekwipunek jest produkowany w Anglii.
This material here is fire retardant, fire resistant.
Kombinezony wytwarza się z Nomexu, materiału ogniotrwałego.
We're restricted to wearing cotton and that because of problems may encounter when we are in some type of an accident or crash or something on there.
Wolno nam nosić jedynie bawełnianą bieliznę, bowiem w razie wypadku materiały syntetyczne zwiększają ryzyko ciężkich poparzeń.
What I'm putting on now is the anti-G garment, the G-suit, but we wear it, which we hook the suit up to the aircraft when we fly, and it senses the G's that we are pulling on the aircraft and it inflates off of some bleed air off the engines on the aircraft.
W tej chwili ubieram się w strój przeciwprzeciążeniowy. Na pokładzie samolotu będzie on podłączony do urządzenia, które w zależności od panujących przeciążeń dostarcza do zbiorników umieszczonych na nogach i wokół pasa odpowiednią ilość powietrza sprężanego przez pracujące silniki.
What we're trying to do is keep the blood from pooling in your lower extremities so you have it available to your brain, because when you lose the blood to the brain, then you're not like This is where it goes in the aircraft.
Dzięki temu krew nie będzie się gromadzić w kończynach dolnych, lecz zostanie w odpowiedniej ilości dostarczona do mózgu.
We got umbilical, plugs right into there, and then it pumps the air into there.
A ten przewód połączy kombinezon z urządzeniami na pokładzie maszyny. Spełni rolę pępowiny, którą popłynie sprężone powietrze.
Flying over water, we need our life-preserving unit.
Latając nad wodą używamy kamizelek ratunkowych. Jeśli z jakiegoś powodu znajdziemy się w wodzie, pociągamy za linki, a wtedy sprężone powietrze wypełnia zbiorniki.
It will allow us, if we do have to leave the capsule for any reason, if it's sinking or does not stay floated, that
Z nich powstaje coś w rodzaju koła ratunkowego, które pozwala nam utrzymać się na wodzie.
we will can successfully stay afloat out in the water. Once we are out into the water, we pull the tabs, it blows up, we attach them together, and we can float out there. It's sort of like a small inner tube you take on ourselves.
Do ekwipunku należą też zimowe i letnie kurtki.
We have a winter or summer jackets. This is a summer jacket, not quite as heavy.
Oto kurtka letnia, nieco lżejsza od zimowej, również wykonana z Nomexu.
Nomex material again on that for protecting us from the elements.
Ostatnim elementem stroju pilota jest hełm wyposażony w przyciemnioną lub bezbarwną osłonę.
Last thing is the helmet. You can have a dark or light visor. The dark visor fly in the daytime. We have a light visor where you fly at night like that, so you can still protect your eyes
Ciemna służy do lotów dziennych, zaś bezbarwna przydaje się w nocy, jak to się mówi, używamy jej, aby ptaki nie wpadały nam do oczu.
Personel naziemny po wypuszczeniu samolotu w powietrze często pozostaje na posterunku, by zaraz po powrocie maszyny przygotować ją do kolejnej misji.
Do a lot of night flying.
Wiele lotów odbywa się nocą.
It's not uncommon to be out here 24 hours a day.
Praca przez 24 godziny na dobę jest dla nas chlebem powszednim.
A lot of these, because, they come, let's say they come back at 11, 11:30 at night.
Jeśli samoloty wracają do bazy o 23, to najprawdopodobniej czeka nas robota aż do przybycia ludzi z porannej zmiany.
You know, we'll have maintenance going on until day shift comes in the morning on all these. You know, it's nonstop. Maintenance is never ending on these.
Praca przy tych maszynach nie ma końca. Latając 111. W skład załogi F-111 wchodzi pilot, który siedzi po lewej stronie kokpitu oraz operator systemów uzbrojenia, zajmujący miejsce po prawej.
The pilot, which I am, I try and make sure and monitor that the plane gets to the release point for the weapons on time at the correct parameters.
Jestem pilotem. Moim zadaniem jest doprowadzenie maszyny dokładnie nad cel w ściśle określonym momencie.
And then weapon system officer, he does in our primary delivery modes, he will
Operator systemów uzbrojenia odpowiada za bombardowanie. To on zrzuca ładunek i dba o to, by w odpowiedniej chwili uderzył w cel.
release the weapons and make sure that they are on the target, that he's monitoring the systems, that we can actually hit the target and take it out at the specified time.
Basically, if you want to get right down to the facts, the pilot more or less steers the aircraft, and I tell him which direction to go, and then put the radar crosshairs on the target, and then we release the weapons on the target.
Pilot steruje samolotem, a ja mówię mu, dokąd ma lecieć. Kiedy jesteśmy na miejscu, namierzam cel i zrzucam bomby. Mówiąc obrazowo, pilot wiosłuje, a ja strzelam do kaczek.
And in general terms, he rows the boat, And I shoot the ducks.
Biorąc pod uwagę zaawansowanie technologiczne tej maszyny, nie dziwi, że wyposażenie kokpitu może przyprawić o oczopląs.
Okay, what we got here is from left to right, we have a IFF.
Po lewej widzimy IFF, czyli system, który generuje sygnał informujący nasze stacje naziemne i inne samoloty o tym, że nie jesteśmy wrogiem.
Basically, what it does is it gives a radio signal out to air control agencies and tells them who we are.
Obok znajduje się pulpit urządzenia do radarowego śledzenia terenu.
Another things we have over here, we have a terrain following radar, which allows us, when we turn it on and do our checks we have to do, it allows us to follow the Earth at a preset level, anywhere from 250 to 1,000 feet.
Urządzenie to pozwala na automatyczny lot na zadanej wysokości od 75 do 300 metrów. Moim ulubionym elementem wyposażenia jest system PaveTag, którego kopułka znajduje się pod kadłubem.
Other things, what I really like is the PaveTac. It's the pod that's underneath.
W skład PaveTag wchodzi celownik na podczerwień pozwalający zidentyfikować cel oraz laser, który naprowadza zrzucone bomby.
What it is, it's an infrared detector set, and we use that to find our target. And then when we find our target, we fire a laser that's underneath, and we guide bombs that we're carrying into the target, so we get a pretty precise hit on the target, very accurate.
Dzięki temu urządzeniu osiągamy nadzwyczajną precyzję bombardowania. Podczas ataku operator systemów uzbrojenia niemal bezustannie obserwuje wizjer ekranu radaru.
I try not to spend too much time in there if I don't have to, because
Staram się nie spędzać w tej pozycji zbyt wiele czasu. Im częściej spoglądam w wizjer, tym mniejsze mam szanse na zauważenie nieprzyjacielskich myśliwców.
the more heads down time you have, the less time you have to look for enemy air interceptors coming in after you. So you try and stay head down as much as you can.
Poza tym skupianie uwagi na ekranie radaru powoduje dezorientację.
There's really no reason to stay in there too much. The longer I stay in there, the more disoriented I get, because you know, you're down, you're holding the feed bag like this.
Pilot przez cały czas steruje maszyną i wyczynia rozmaite ewolucje, więc kiedy podnoszę głowę, mija dłuższa chwila, zanim się zorientuję, gdzie jesteśmy i co się dzieje na zewnątrz.
He's doing all kinds of wild stuff, and you come up and it takes you a little while to get reoriented, or reorientated, as the Air Force would say, and figure out where you're at.
Jedną z niezwykłych cech maszyny F-111 jest możliwość latania w trybie automatycznego śledzenia terenu, czyli metodą nazywaną przez pilotów TFR.
It's an eye-opener. We don't have to really touch anything.
Kiedy autopilot prowadzi samolot, nie musimy niczego robić.
If we have all the autopilots hooked up, I can almost go to sleep.
Właściwie moglibyśmy nawet zasnąć.
But we're just monitoring the systems more or less see that everything the way it goes.
Wystarczy, że będziemy pilnowali prawidłowego działania systemu, a komputer sam doprowadzi nas nad cel, wykonując przy okazji wszystkie niezbędne manewry.
Flying TFR is like I said, we can't see anything out in front, but the plane is still maneuvering around and doing whatever it needs to do.
Mimo to szeroko otwieramy oczy, choć podczas nocnego lotu nie widać dosłownie nic.
And all we have to tell what's happening is by the radar screens we have. So can't see if anything's coming towards us, if we're really going to be hitting anything except by the instruments we have.
Jesteśmy zmuszeni ufać wskazaniom przyrządów.
So we have to be paying a lot of attention to what's going on.
In the beginning, it was very, very easy because ignorance is bliss.
Na początku latanie w trybie TFR było czystą przyjemnością, bo nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, jak blisko czai się śmierć.
You really don't know how close you come to dying. But further and further, the more often you do it, it gets scarier and scarier. You see different friends of yours getting killed, and then you break out of the clouds every once in a while.
Im więcej latamy, tym bardziej się boimy. Widzieliśmy, jak ginęli niektórzy nasi koledzy.
You look over, there'll be a mountain on both sides of the road, and you're going, holy mackerel, this good opportunity to cross that hill.
Zdarza się, że wyskakujemy z chmur i nagle znajdujemy się między górami.
And not easy.
Wtedy naprawdę niewiele brakuje. System radarowego śledzenia terenu czyni z F-111 maszynę szczególnie przydatną do bombardowań z niewielkiej wysokości.
This is like a Cadillac when you're flying low level.
Lot na niewielkiej wysokości przypomina jazdę starym, dobrym Cadillaciem Eldorado ze skórzanymi siedzeniami model 68.
It's amazing how smooth it is say, 500 feet with, say, 30 knots of wind, Cessna, how smooth this is.
To niewiarygodne, jak gładko sunie ta maszyna przy niewielkim wietrze na wysokości 150 metrów.
It's like riding a big old Eldorado, big old 68 Eldorado with leather seats and cruise control on down the highway.
Co ciekawe, nie widać następców F-111.
That's how this was.
Prace nad skonstruowaniem nowej, lepszej maszyny tej klasy doprowadziły do zbudowania innego F-111.
Because I don't think, they don't have anything that can replace it. I heard they did a study, and basically what they took a jet to replace the 111. What they came up with was another 111, something a little more improved, with a little more agility and better cockpit divisions, but basically it's just another 111.
Samolot ten jest nieco bardziej zwinny i ma nieco lepszy kształt kokpitu, ale to wciąż stary, dobry F-111. F-111 ma fenomenalną ładowność. Zabiera ponad 6 ton bomb, w tym także te najnowocześniejsze naprowadzane laserowo. Nawet podczas misji dalekiego zasięgu maszyna ta jest w stanie przenosić tuzin ćwierćtonowych bomb typu Snake Eye lub 4000-kilogramowe bomby naprowadzane laserowo. Nowe samoloty są wyposażone w systemy elektronicznego zagłuszenia radarów, które montuje się tuż pod ogonem. Umieszczone pod skrzydłami pociski rakietowe Sidewinder zapewniają F-111 ochronę przed myśliwcami wroga. W ramach ćwiczeń odbywanych w Europie często dochodzi do konfrontacji między amerykańskimi F-111 a maszynami sojuszniczych armii.
Every once in a while, with some of the formations that we fly, we have shots with some aggressors type aircraft that might roll in on a couple airplanes in front of us, and they're kind of, just <laughs> I shot down two Mirages yesterday, as a matter of fact.
Od czasu do czasu zdarza się, że ćwiczymy atak obcych myśliwców na naszą formację. Nie ma co kryć, one są bez szans. Wczoraj udało mi się zestrzelić dwa francuskie myśliwce typu Mirage.
Kanion Eldorado. Wiosną 1986 roku po kolejnej akcji libijskich terrorystów władze Stanów Zjednoczonych zdecydowały się podjąć akcję odwetową. Jej celem stały się obiekty wojskowe położone w Libii, a do przeprowadzenia nocnego ataku wybrano maszyny F-111F stacjonujące w Anglii oraz A-6 startujące z pokładów lotniskowców operujących na Morzu Śródziemnym. O zaangażowaniu F-111F zadecydował fakt, iż dysponują one systemem PaveTac wspomagającym nocne bombardowanie. Operacja, którą nazwano Kanion Eldorado, trwała ponad 13 godzin. Większość czasu zajęło pokonanie ponad 10 tysięcy kilometrów. Podczas wyczerpującego lotu bombowce czterokrotnie tankowały paliwo z latających cystern typu KC-10 i KC-135. Do maszyn F-111 z Lakenheath dołączyły EF-111 Raven z bazy w Upper Heyford, przystosowane do prowadzenia walki radioelektronicznej. Ich zadaniem było zakłócanie pracy libijskich stacji radiolokacyjnych oraz neutralizowanie pocisków rakietowych naprowadzanych radarowo. W akcji wzięły również udział samoloty A-6 Intruder, należące do Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, dysponujące podobnymi możliwościami jak F-111. Jednostki sił powietrznych miały zniszczyć 3 cele w rejonie Trypolisu, zaś maszynom marynarki wojennej zlecono atak na 2 obiekty w okolicach Bengazi. 15 kwietnia 1986 roku we wczesnych godzinach porannych samoloty F-111 wtargnęły w przestrzeń powietrzną Libii i używając systemu radarowego śledzenia terenu skierowały się ku koszarom Azizia oraz w stronę lotniska w Trypolisie. Oto film, na którym uwieczniono obraz ekranu radarowego samolotu F-111. Jak widać, operator systemów uzbrojenia włączył w pobliżu celu urządzenie PaveTac, aby uzyskać bardziej precyzyjny obraz terenu. Na lotnisku w Trypolisie zlokalizowano 5 potężnych samolotów transportowych typu Ił-76. Do unicestwienia celu wystarczył tuzin półtonowych bomb typu Snake Eye. Obraz na ekranie odwraca się do góry nogami, gdyż kopułka PaveTac przez cały czas śledzi obiekt ataku pozostający w tyle za bombardującą maszyną. Tylko 3 spośród 88 bomb zrzuconych na Libię chybiły. Nalot trwał niecałe 20 minut, co w zupełności wystarczyło, by obrócić w perzynę wszystkie zaplanowane do zniszczenia obiekty. Tylko jedna maszyna nie powróciła do bazy. Przyczyn tego wypadku nie udało się ustalić. Tuż przed świtem zmęczeni piloci skierowali samoloty z powrotem ku bazom w Wielkiej Brytanii.
Przemiany polityczne, które dokonały się w Europie po 1989 roku, sprawiły, że siły powietrzne Stanów Zjednoczonych zaczęły pełnić na naszym kontynencie zupełnie nową funkcję. Przez 50 lat zimnej wojny amerykańskie maszyny wspomagały wojska NATO w trudnym zadaniu utrzymania pokoju. Ich misja dobiega końca w miarę normalizacji stosunków między supermocarstwami. Atak na Libię przeprowadzony w 1986 roku oraz uczestnictwo maszyn F-111 z Lakenheath w operacji Desert Shield przeciwko Irakowi są sygnałem, że w dziejach amerykańskiego lotnictwa w Europie nie zapisano jeszcze wszystkich kart. Reżyseria Steven Zaloga i Duff Schwaninger. Tekst polski Maciej Szymański. Konsultacja specjalistyczna Arkadiusz Kups. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Telewizyjne Studio Astra. Czytał Jaromir Sosnowski.